Witam serdecznie na kanale World of M M A. Podczas wczorajszej gali K S W pięćdziesiąt cztery federacja ogłosiła datę swojego kolejnego wydarzenia. Edycja z numerem pięćdziesiąt pięć odbędzie się dziesiątego października. Miejsce nie jest jeszcze znane. W co-main evencie zobaczymy wyczekiwane starcie Łukasza Jurasa Jurkowskiego z Szymonem Kołeckim. W dzisiejszym filmiku zajmiemy się krótkim omówieniem tego pojedynku. Przed rozpoczęciem zachęcam, żebyście zostawili subskrypcję na tym kanale, bo nieubłaganie zbliżamy się do okrągłego tysiąca. Będzie mi niezmiernie miło, a teraz bez przedłużania lecimy z tematem. Łukasz Jurkowski jest pierwszym turniejowym mistrzem K S W. Z federacją jest związany praktycznie od samego początku i stoczył w niej wiele pojedynków. Juras na K S W trzydzieści dziewięć Koloseum powrócił po sześciu latach przerwy. Pokonał wtedy Ramotieri Sokoudjou przez decyzję sędziowską. Potem przegrał z Martinem Zawadą przez kontuzję mostka, a następnie wygrał ze Stjepanem Bekawacem, który doznał kontuzji. dziesiątego października po raz ostatni wejdzie do okrągłej klatki K S W. Przed nim niezwykle ciężkie zadanie w postaci Szymona Kołeckiego. Mistrz olimpijski w podnoszeniu ciężarów z Pekinu w swojej zawodowej karierze w M M A przegrał jedynie z Michałem Bobrowskim. Aktualnie jest na świetnej fali dwóch wygranych z rzędu. Na K S W czterdzieści siedem pokonał Mariusza Pudzianowskiego, a na K S W pięćdziesiąt dwa znokautował Damiana Janikowskiego. Już dziesiątego października ponownie wejdzie do klatki, tym razem jego rywalem będzie popularny Juras. To było dosyć pewne, że na następnej gali właśnie z numerem pięćdziesiąt pięć zobaczymy pojedynek Jurasa z Szymonem Kołeckim. Ta walka miała się już odbyć podczas gali K S W pięćdziesiąt cztery w jej pierwotnym terminie, czyli dziewiątego sierpnia. Niestety Juras musiał zrezygnować z walki z powodu kontuzji. Oprócz tego starcia na gali z numerem pięćdziesiąt pięć najprawdopodobniej możemy się spodziewać występu Damiana Janikowskiego, Grzegorza Szulakowskiego, Karoliny Owczarz czy Czarka Kęsika. Oprócz tego bardzo możliwe, że walką wieczoru zbliżającej się gali będzie super fight pomiędzy Scottem Askhamem a Tomaszem Narkunem. Jak widzicie, cała plejada gwiazd, więc nie pozostało nam nic innego, jak czekać na oficjalne ogłoszenia. Mam nadzieję, że się potwierdzi.
Wracając do starcia Jurkowski versus Kołecki, to pod względem medialnym jest to po prostu bomba. Odwieczna rywalizacja dwóch warszawskich klubów W C A i Akademii Sportów Walki Wilanów oraz te przepychanki medialne Jurasa z trenerem Szymona Mirkiem Oknińskim dodają pikanterii temu starciu. Na pewno dużym faworytem będzie Szymon Kołecki, ale wiadomo jak to bywa, nie można tutaj skreślać Jurasa. Nie mrugajcie, bo tutaj nie będzie pełnego dystansu. A kto wyjdzie z tej walki zwycięsko, dowiemy się już dziesiątego października na K S W pięćdziesiąt pięć. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o pojedynku Jurkowski versus Kołecki. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia. Prowadzący kanał World of M M A.